Cześć widzowie. Ja już powoli nie wiem, co mam dla was nagrywać. Naprawdę. I teraz nie wiem. I tutaj będzie ankieta. Tu będzie ankieta. Tam będą wybory. Ale pewno będę nagrywać to, co ja lubię. Nie będę nagrywać tego, co ja nie lubię. Czyli będę... A może bez ankiety. Co ja mogę dla was nagrywać? No dobra, zagłosujcie w ankiecie. Ja zrobię ankietę, nie? I teraz zagłosujcie na vlogi, na śmieszne filmiki, czy na trendy. I no mam nadzieję, że coś z tego będzie. I ja z chęcią bym nagrywał te trzy rzeczy. I zobaczymy tego, na co najwięcej zagłosujecie, to będę najczęściej nagrywał. A tego co najmniej, to trochę mniej, ale też będę nagrywał. To wszystko będę nagrywał, tylko to, co będzie miało najwięcej, to najwięcej będę tego nagrywał, to, co będzie miało średnio, to będę tego średnio nagrywał, to, co będzie miało mało, to będę trochę tego mniej nagrywać. I teraz zrobię ankietę. Zagłosujcie, proszę, co mam nagrywać.